Cześć, ja jestem Sarge i witam Was w piątym odcinku naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Rogue. Płynę właśnie w kierunku kolejnej misji głównej. Jest ona na obszarze Ameryki Północnej, czyli znowu przenieśliśmy się z poprzedniej lokacji, w której byliśmy ostatnio, do Ameryki właśnie, tak jak już wcześniej tutaj przebywaliśmy. Wiem, że musicie w tym momencie czekać na te kolejne odcinki z tej gry po kilka dni. Tak zresztą zapowiadałem od samego początku, ale no oczywiście jak tylko skończę którąś z aktualnych serii, czyli Far Cry'a lub też Assassin's Creed Unity, to zapewne częstotliwość pojawiania się odcinków z Rogue'a powinny troszkę się, powinna ta częstotliwość troszkę się jednak zwiększyć, tak więc być może nastąpi to już niedługo. Dobra, jesteśmy na miejscu. Rozwijaj wątek fabularny. Gdzie konkretnie? W tamtą stronę. No dobra, to w takim razie od razu ruszajmy. Spróbujemy sobie wykonać jeszcze jedną misję, dlatego że nadal jesteśmy jeszcze po stronie asasynów, a już wam to zaznaczałem, że jednak zależy mi na tym, aby możliwie jak najszybciej dołączyć już do tych templariuszy. Czekajcie, bo tutaj w sumie mamy punkt widokowy. Może zanim przejdę do misji głównej, to jeszcze właśnie sobie przejmijmy punkt widokowy, żeby odkryć sobie tą mapkę tutaj. Tylko że trzeba uważać, bo jest tutaj jednak sporo strażników, którzy mogą nas łatwo wypatrzeć. Wejdźmy na górę. Dobra. Aha, aż tam muszę się dostać. To spróbujmy tędy przeskoczyć. Tutaj właśnie, kurde, na dole się kręcą ciągle. Mogą mnie łatwo zauważyć. Ale czekajcie, przejdę tędy. No i stąd już tylko o krok od tej wieży. Dużo lepiej się będzie po prostu wykonywać samą misję fabularną, kiedy już mapka będzie w pełni odkryta, niż kiedy miałaby być zakryta i kiedy te wszystkie elementy, szczegóły na mapie świata byłyby niewidoczne. No poza tym zawsze lubiłem po prostu odkrywać te punkty widokowe, żeby też przy okazji popatrzeć na te widoki tutaj dookoła, co nas tak naprawdę czeka w tej lokacji. No i proszę, od razu widać wszystkie budynki na mapie, od razu znacznie jest to bardziej przejrzyste i myślę, że spokojnie możemy ruszać do misji głównej, a coś mi się wydaje, że i tak tutaj trafimy jeszcze do tej, do tych terenów, no bo jest to teren zastrzeżony, więc zapewne związane jest to z jakąś misją fabularną. I teraz tak, tutaj strażnicy się patrzą w moją stronę i pytanie, czy oni się odwrócą? Chyba nie. Będę musiał jednak, kurde, spadać.
Po prostu przedostać się naokoło. Wejdę znowu po budynkach, bo tutaj będzie łatwiej. Ok, tutaj przy okazji mamy znajdźkę. Kolejna szanta, czyli po prostu kolejna piosenka, jaką będą y, śpiewali, jaką będzie śpiewała nasza załoga, kiedy y, będziemy sobie pływali. Czekajcie. Jeszcze tutaj widziałem, że jest skrzynia, może bym sobie ją zebrał. Tylko że tutaj też jest strażnik. Zaraz obok. Proszę bardzo. Tam jest kolejny. A dobra, może sobie jednak odpuszczę. Czekajcie. Załatwię teraz tego. Dobra. Szybko otwórz. Otwieraj, otwieraj. Okej. Na górę. No, tylko że nie tędy akurat, stary. Aj, zobaczył mnie w końcu. No ale dobra, załatwimy go szybko w walce. I nikt inny tutaj nie przyjdzie. Bo na szczęście w okolicy był tylko ten jeden. No ale dobra, wdrapuj się w końcu tędy. Żeby już nie przedłużać. Przedostańmy się tam na drugą stronę. Czekajcie, może tutaj. Aj, troszkę oberwałem. Zajmę się jeszcze tym gościem. Wow, <laughs> to było mocne. Dobra, spróbuję tędy się wdrapać. Jeszcze, kurde, tutaj jeden. Aj, o mały włos. Ale dobra, spokojnie. Załatwię go za chwilę. Co to miało być, kurde? W pierwszej chwili mi się przykleił do ściany. Chciałem go wtedy zdjąć, ale już mnie nagle zauważył koleś. Dobra, wchodzimy na górę. I jeszcze tutaj po tych skałach. I wreszcie będziemy na miejscu. Sekwencja druga. Rozpoczynamy.
You're here. The Congress is still in session. George Washington and his militia have fired on French troops under Jumonville. The French are calling it an act of war.
George Washington. You mean Lawrence's younger brother?
Yeah, it's the same. Speaking of Lawrence Washington, since you eliminated him, James Wardrop has moved up in ranks. All the Templar resources are at his disposal now.
What about the manuscript?
My sources in New York confirm that Wardrop has it. I also learned that he is here at the Congress under heavy guard.
Shay, find Wardrop. Get that manuscript.
His place is thick with Templar troops. Liam and I will make sure he doesn't escape.
No dobra, czyli najważniejszy cel w tym momencie jest zdobyć ten manuskrypt, o którym mówili przed chwilą. Pojawia się temat oczywiście Jerzego Waszyngtona, którego mogliśmy poznać w trzeciej części Assassin's Creed. No i mamy nie dać się wykryć, jeśli chcemy zaliczyć cel dodatkowy. Dobra, spróbujemy. I tak jak mówiłem, właśnie wejdziemy sobie na ten teren zastrzeżony. Tutaj już o mały włos by mnie wykryli pierwsi strażnicy, kurczę. Muszę naprawdę uważać. Zdejmę ich. Okej. Będę miał przynajmniej pewność, że nie będą mi tutaj przeszkadzać. Mimo wszystko wrócę się, bo chciałbym trzymać się nadal... Jezu, nie tędy. Skakuj. Chciałbym się trzymać nadal górnej ścieżki. A, i ten mnie zauważy. No to niestety już się dałem wykryć na starcie. Dobra, załatwmy ich w takim razie. Zmienię tylko na miecz i sztylet. Ale to wszystko dlatego, że źle wyliczyłem skok na drzewo. Ten koleś oczywiście zauważył ciała i podszedł tutaj, ale gdybym nie wskoczył w taki niefortunny sposób na to drzewo, no to wtedy by mnie nie zauważył. A tak to niestety. Wchodzimy zatem tutaj. Teoretycznie nawet nie musi już mi zależeć, żeby trzymać się jakoś w ukryciu. Przejdźmy więc sobie tędy. No i dobra, trzeba przedostać się te, tu, tutaj.
Ah, that must be the Templar William Johnson. Perhaps he has the manuscript, or knows where it is.
As I have stated previously, I believe we need a national union, granted by an act of parliament, but bringing greater independence to our colonies. The French are an immediate threat, and we are ill-prepared to face them. To put it bluntly, the colonies must join or die.
A rousing speech, Master Franklin. But do you truly believe Great Britain will grant her colonies autonomy?
They have little choice, Master Johnson. You know the remoteness of this frontier better than most.
Yes, but let us leave politics for another day. I wanted to thank you for your research.
Of course, of course. In the brief time I could examine that box, I could tell it was something unique. From ancient Egypt, you said? Well, as I mentioned in my letter, I am quite ready to electrify it.
Excellent. We will have the box delivered shortly. As for the manuscript, Captain?
I apologize, sir, but Master Wardrop refused to hand it over. He said the risks were too great.
The risks. Ah, I apologize. You will have the manuscript and the box in the briefest of delays.
You mangy excuse for a uniform. Run to Fort Frederick and tell Master Wardrop he had better cough up the manuscript post-haste, else I will have him scalped.
I can't let that lobster captain reach Wardrop.
No właśnie, dla nas to są dobre informacje tak naprawdę. Tylko czekajcie. Ten oczywiście będzie teraz przebiegał przez różnych strażników, żeby nie było za łatwo go zabić, ale spróbujmy go mimo wszystko dogonić. Myślę, że najlepiej będzie trzymać się tych budynków, chociaż nie możemy zbyt daleko się poruszać od celu. Ale patrzcie, tutaj fajnie na skróty pobiegłem. Teraz prawie się uda. Jeszcze kawałek. Jasny gwint, patrzcie, jak było blisko. Dobra, tym razem udało mi się dogonić go. Właściwie praktycznie w tym miejscu, gdzie poprzednio, ale jednak minimalnie wcześniej i dzięki temu daliśmy radę.
Now to Wardrop and the manuscript.
Dokładnie. Zabij Wardropa z powietrza, cel dodatkowy. No ale najpierw musimy go przede wszystkim zlokalizować. Pytanie, czy tędy dam radę jakoś wejść? No bo tutaj na pewno głównym wejściem się nie dostaniemy. Dobra, szukamy jakiegoś punktu, z którego mógłbym się tam wdrapać na górę. Tutaj wygląda na to, że nie da rady raczej. Czekajcie, ewentualnie tędy może? No, chyba tutaj powinno dać radę rzeczywiście. Mam przynajmniej taką... O Jezu, nie tak, nie tak. Mam przynajmniej taką nadzieję. Czekajcie, przeskoczymy sobie tutaj. Proszę bardzo. Trochę wprawdzie okrężną drogą, ale podejrzewam, że tam nawet inaczej nie dałoby rady. Tak też pewnie w lewo nie dotrę, tylko muszę iść najpierw tutaj. Raczej nie bez powodu byłaby właśnie taka ścieżka. Okej. Tutaj będziemy mieli przy okazji skrzyneczkę jeszcze jedną chyba. A nie, to na innym piętrze. Tutaj wchodzimy jeszcze wyżej. Proszę bardzo. Ale mieliśmy szczęście, że akurat podsłuchaliśmy tę rozmowę. Dzięki temu możemy właśnie jeszcze zapobiec całej e, sytuacji. Możemy zdobyć manuskrypt. A tak byłoby ciężko inaczej. No i tu-, tutaj teraz uwaga, bo jest sporo strażników oczywiście. Załatwimy tego. Dobra. Weźmy może sobie ukryte ostrza. I tak, tam mamy gościa. Ajajaj, uwaga teraz, bo jeden koleś zobaczył ciało. Kurde, znowu mnie zobaczyli. No, to nie za dobrze, bo w tym momencie nie wiem, co ja tutaj widziałam. Czekajcie. Załatwię tego gościa. Żywa tarcza? Dobra, <laughs> załatwiony. Teraz kolejny.
No tak, tamten oczywiście będzie teraz uciekał. Chociaż chyba idzie akurat w moją stronę, wam powiem. Tak czy nie? Nie, on wychodzi stąd. Ożeż kurde. Szybciej za nim. Nie wiem, czy damy radę go jeszcze dogonić, szczerze mówiąc, no ale spróbujemy oczywiście. Już raczej możemy zapomnieć o zabójstwie z powietrza. Chyba że tędy się uda, patrzcie. Ale nie, biegnie już dużo dalej. Myślałem, że tutaj skręci jakoś w lewo. Dobra, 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 idźmy za nim szybko. Bo jak to dalej pójdzie, to też nam gdzieś ucieknie. Dlatego przecież nie chcemy. No i tu jest dwóch kolesi, czekajcie, przejdę tędy. Jazda, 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 jazda. Nie dajmy mu się, nie dajmy mu uciec. Patrzcie, tutaj będzie. Tak jest, mam cię, prawie cię mam. On pewnie będzie uciekał, kurczę, do jakiegoś statku, coś mi się wydaje, ale zaraz zobaczymy. Na razie najważniejsze to go po prostu dogonić. Skubani oczywiście będą mnie łapać, no. Spadajcie mi stąd. Czekajcie, ja sobie wezmę bomby dymne w razie czego, żeby ich użyć. Ale może już nie będzie potrzeby. Aj. W sumie to którym się tutaj używało tych bomb? Trójkątem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A whole battalion will be after you!
No okej.
I'll take that, you Templar dog.
No! You have no idea what you're doing, fool!
Keeping the people free from your control.
How free will you be when the French undermine these squabbling colonies?
These colonies would be far better off without the Templars pulling the strings.
<laughs> We bring order from chaos. If everything is permitted, no one is safe.
Even the devil can quote scripture to suit his own purposes.
Ale widać też wyraźnie, że twórcy jakoś tak powoli starają się nas przygotowywać do tego, że prędzej czy później nasz bohater przejedzie się na tym, że tak wysłuchuje poleceń asasynów. Jakoś tak, wiecie, każdy kolejny cel, którego zabijamy, ciągle wszelkimi sposobami stara się nas przekonać, że źle robimy. A przecież doskonale wiemy, że właśnie nasz bohater jakieś wydarzenia spowodują, że jednak odejdzie od asasynów i przyłączy się do templariuszy, więc y, widocznie coś musiało go do tego skłonić. I teraz pytanie, co to będzie. Niestety tutaj celów opcjonalnych nie udało mi się zaliczyć, no ale trudno. No i teraz spory kawałek drogi stąd jest kolejny cel, kolejna misja główna, więc ja tam teraz się w takim razie szybko przeniosę i spróbujemy sobie tą misję wykonać. Jeśli po drodze się będzie coś działo, może jakaś rozmowa, może jakaś scenka, to wtedy wam ją po prostu pokażę.
I have the manuscript.
Great. Hope is waiting for you in Sleepy Hollow.
What's in Sleepy Hollow?
Benjamin Franklin, the man Johnson hired to make that strange precursor box work.
So what's the plan?
Meet Hope, impersonate one of Johnson's men, and get the box and manuscript to Franklin.
So I'm a messenger then?
Aye. See if this Franklin can figure out how this damn box operates. Stay with him. Oh, and as far as we can tell, this man doesn't know about the Templars or the Assassins for that matter.
Oh, a simple task.
<laughs> For a simple man.
Czyli tym razem Benjamin Franklin nam się tutaj pokaże, kolejna postać historyczna. Tak właśnie myślałem, że w trakcie, kiedy będę płynął do celu, to wówczas się jakaś rozmowa aktywuje, bo zazwyczaj jak tutaj płyniemy, to faktycznie twórcy jakoś starają się, przynajmniej w pewnym stopniu, nas czymś zająć, właśnie jakąś rozmową, żeby to nie było tylko takie zwykłe pływanie po morzu. I proszę, tym oto sposobem dostałem się szybko na miejsce. Puszczamy ster. No i właśnie wykonamy sobie jeszcze w tym odcinku jedną misję fabularną. Zobaczymy, czy tym razem wszystko pójdzie tak, jak chcieliśmy. I tak, tutaj też jest punkt widokowy jakiś do przejęcia, więc też najpierw go chyba jednak jeszcze przejmę. Proszę bardzo, tutaj. No, to nie są duże lokacje, więc jak najbardziej można sobie się tam przedostać i szybko to zająć. Po tej stronie jeszcze jakaś skrzynia, ale już mniejsza o nią. Wejdźmy tutaj tylko na górę. Kościół w Sleepy Hollow. Wchodzimy. Teraz tutaj. No i synchronizujemy. Dobra, teraz sobie zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Właśnie możemy to zająć. A raczej zaznaczyć. Proszę, tutaj już oczywiście informacje są również na temat jakichś terenów łowieckich, gdzie możemy upolować konkretne rodzaje zwierzyny. Oczywiście też to będę robił jak najbardziej, tylko że tak jak mówię, no wciąż czekam na ten moment, kiedy faktycznie do tych templariuszy dołączymy, kiedy ta fabuła się nam fajnie rozkręci. Niech stanie się światłość. Nadal sekwencja druga.
You're late. The sky is getting temperamental.
That's not the only thing, is it?
Uh, Master Franklin, sir. My name is Shay, and this is my associate Hope. Uh, William Johnson told us to give you these.
Ah. Thank you, but I'm afraid I must delay my experiment.
Delay it? Why?
The army confiscated my lightning rods. They are essential to conducting the electricity I need to vivify your box.
Master Johnson would not want you to have to wait.
Perhaps there is something you can do, then. Soldiers have been hauling things away all day. Perhaps they could tell you where they've taken my lightning rods so you could get them back.
At your service, sir.
Begin your investigation at the market near the docks. I will stay here and help with the preparations.
Okej, czyli oczywiście wszystko musi się, kurczę, jeszcze przedłużyć, co?
This is intolerable. I can barely conduct my research anymore.
Everyone is having metal confiscated nowadays.
Yes, yes. The army will melt it down and turn it into weapons. War is upon us.
So, Master Franklin, what is this?
A Leyden jar. It temporarily stores power in the form of vitreous and resinous electricity.
Really? What will you do with the jar when it is full?
Ah, what will I do with all my jars? For this experiment, we will need an entire energy storage system. The many units fire at once, so I call it a battery. It should make your interpretation box operate.
Fascinating.
Nie mogłem sobie odmówić i musiałem wysłuchać jeszcze, co tutaj Franklin miał do powiedzenia, ale dobra. Już teraz faktycznie nie zwlekajmy, tylko ruszajmy znaleźć przechwycone towary. I jeśli dobrze przeczytałem w międzyczasie, to też mamy cel dodatkowy, żeby nie dać się wykryć. Może tym razem się uda. Wejdźmy tutaj na górę, żeby mieć dobre porę, dobre pole do widzenia. Wzrok orła. Okej, to wszystko wiemy oczywiście. Nie wiem, czemu dopiero tak późno jest podane, co oznaczają poszczególne kolory. Możemy oznaczyć do dziesięciu wrogów lub zwierząt po prostu na nie patrząc. Okej. Tak już też było w poprzednich częściach. Oho. Śledź żołnierza. Chciałbym go oznaczyć jeszcze. Dobra. Teraz będzie łatwiej, bo będziemy go właśnie widzieć przez ściany. No to ruszamy w takim razie. Poczekamy, gdzie on pójdzie właściwie. Na razie go oczywiście zabijać nie możemy.
Look now, but I think I'm being followed.
I'm sure you're seeing things, but I'll take a butcher's.
Heh, koleś czuje, że jest, kurczę, śledzony, więc lepiej pilnujmy się, żeby tutaj nie dać się wykryć. Będą teraz szczególnie czujni pozostali żołnierze. On idzie tamtędy, dlatego wspiąłem się na ten budynek. Most w Sleepy Hollow. Spróbujemy tędy się właśnie jakoś przedostać. Proszę bardzo. Teraz tutaj na górę. No i wchodzimy na strefę zastrzeżoną.
Did you see that strange stuff in Benjamin Franklin's garden?
I keep well clear of that place. They say that man messes with lightning.
Speaking of lightning, I reckon there's a storm coming.
Aye. Let's hope she demurs until we're off duty.
Hey, darling. You up for a pint?
Sure, if you bring your mate.
Well, that's bleak.
Kurczę, właśnie czekam, aż ten przejdzie. No i zły moment, zły moment. Jasny gwint. Czekajcie. Spróbuję ze strzałką usypiającą. Przecież mam taki, taką możliwość. Chyba że teraz do niego podbiegniemy, ale on też się tutaj odwraca. Dobra, trafiliśmy go i szybko śledzimy dalej. Bo już kurde trochę nam odszedł, a nie możemy też być przecież zbyt daleko. Okej. Nie, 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 nie. Niekoniecznie tędy, chociaż nie, całkiem nieźle. Przejdźmy tutaj.
Is that the last of it?
Yes, it is, sir.
Good, put it with the rest.
Zabierz odgromniki. Okej. No to już skończyliśmy śledzenie i teraz tylko co? Spaść sobie tutaj. Proszę bardzo. Przejdźmy teraz tu szybko. Tak jest, ukryjmy się. Mamy gościa. Spróbuję go przywołać. Nie usłyszał? Ale teraz już powinien. Chodź tu szybko. Nie będzie nam przeszkadzał. Tak jest. Kolejny, ten chyba wraca, co tutaj przyniósł te rzeczy. No stary, przyjdziesz? Pewnie, że przyjdziesz. Nie mógłbyś mnie po prostu zawieść. Dobra, zostawię ten dzwon alarmowy. Już mam nadzieję, że nikt mnie nie wykryje. Przeszukajmy to tutaj. Na razie udaje się bez wykrycia ładnie. Dobra.
I wonder what Master Franklin plans to do with these rods.
Teraz spadamy tylko.
The storm's getting worse. Better hurry back to Franklin.
No tylko spokojnie, żeby też się nie dać na sam koniec wykryć jeszcze.
Przejdziesz tutaj czy nie? Bo teoretycznie usłyszał, ale nie ma tego wskaźnika. Teraz dopiero. No i zapraszam cię, drogi kolego. No i giń. Powiem wam, że w tej części jest łatwiej jednak się skradać i eliminować wrogów po cichu niż w Assassin's Creed Unity. Jednak trzeba powiedzieć, że to gwiżdżenie, możliwość zagwizdania, żeby odwrócić uwagę wroga, bardzo, ale to bardzo ułatwia skradanie jednak. Więc z drugiej strony niby wiele osób narzeka, że nie ma tej możliwości w Unity, ale z drugiej strony aż za bardzo to ułatwia rozgrywkę moim zdaniem. Teoretycznie to też jest mało realistyczne, że wystarczy, że zagwiżdżecie i już strażnik posłusznie leci w naszą stronę. Jejku, nie, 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 nie. Myślałem, że tutaj są krzaki. Tak więc to jest też moim zdaniem aż zbyt łatwe, żeby w ten sposób odwracać ich uwagę. Teraz kurde z tamtej strony zobaczył ciało. Się zaniepokoiło dwóch kolesi. Więc lepiej trzymajmy się z dala. Jeden z nich to strzelec w dodatku. Trzymajmy się od niego z daleka. Ale to nawet dobrze, że poszedł w tamtą stronę, bo teraz łatwiej mi będzie dotrzeć. Kolejny cel dodatkowy, żeby nie pływać. Czyli przejdźmy w takim razie znowu tym mostem. Po prostu tą samą drogą co wcześniej. Teraz możemy tutaj wskoczyć. Dobra. Teraz na górę tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Tam ci zaniepokojeni, ale to chyba nadal przy tym ciele są. Więc raczej nie powinni mnie odkryć. No już całkiem niedaleko, żeby się stąd wydostać. Zresztą tutaj już nie mam terenu zastrzeżonego, więc teoretycznie chyba mogę bez problemu już zejść na dół. Okej. I tylko po prostu dotrzeć do Benjamina Franklina. Nadal widzę, że stoi tutaj wraz z naszą towarzyszką Hope. Porozmawiajmy.
Shay, thank goodness! Quick! Help me with the rods!
It's a map! Where is that?
Portugal! Lisbon, I'd stake my life on it!
Make yourself scarce, Shay. The militia will be here any minute. I'm sure they will have questions.
What about you?
I'm a devoted housekeeper.
Right.
No proszę, widzieliście tą mapkę. Od razu e, przywracają się wspomnienia z wcześniejszych części Assassin's Creed, gdzie też coś takiego widzieliśmy. Dobra. Kurczę, jestem niezmiernie ciekaw, co tutaj będzie się dalej działo, ale to już wam pokażę w kolejnych odcinkach. Tak więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału.
The nearest bureau is near Mount Vernon. Pope will be expecting me.
Tak jest, właśnie tam się udamy w kolejnym odcinku. Tak na marginesie to tutaj widzę, że jest jeszcze jedna skrzynia, więc wypadałoby ją otworzyć. A tymczasem to by było na tyle. Jeszcze raz dzięki, że oglądaliście i do usłyszenia kolejnym razem jakoś za kilka dni. Cześć!